Cześć, jak się macie? Witam was bardzo serdecznie w naszym kolejnym filmiku z serii Diablo trzy. E, od dawna nie grałem w Diablo trzy, dlatego że gra cierpiała na parę problemów, e, których udało się wraz z nowym patchem wyeliminować. Dla mnie najważniejsze było to, aby można było grać różnymi taktykami i Blizzard postanowił trochę zmienić swoją politykę i właśnie nie jest już tak, jak było na początku, czyli że mamy jedną e, drogę, czy też jedną, e, jeden zestaw umiejętności, który jest przepotężny, a reszta jest po prostu słabe, tylko mm, starają się, aby każdy miał możliwość właśnie e, możliwość decydowania, które umiejętności są dla niego najfajniejsze. I w związku z tym postanowiłem zobaczyć, jak to wszystko sprawuje się w praktyce i muszę przyznać, że działa wyśmienicie. Dobra, spróbujmy sobie wznowić postać. E, to, co teraz wam pokazuję, to jest mnich, dwudziesty czwarty poziom.
Zemdla na nasz widok.
dwudziesty czwarty poziom yy, i poziom normalny, dlatego że zacząłem grać nową postacią. I muszę przyznać, że gra mnichem jest naprawdę bardzo, bardzo przyjemna.
Czarny kamień dusz robi się coraz bardziej gorący. Opiera się. Oni.
Okej, chyba będę musiał troszeczkę zmniejszyć, ściszyć sobie. Ciągle za tym, o tym zapominam. O, teraz będzie dużo lepiej. Przy okazji wraz z nowym patchem wydali mnóstwo fajnych rzeczy. To już jest na pewno ciekawa rzecz dla osób, które mają wysokopoziomowe postacie.
Kiepsko to wygląda. Słyszeliście rozkazy anioła!
O kurczaki. No, na przykład fajną rzeczą dodali e, mianowicie poziomy mistrzowskie, bo musimy pamiętać o tym, że mm, poprzednio gra wraz z osiągnięciem tego sześćdziesiątego poziomu praktycznie kończyła się, bo nie można było nic ciekawego dalej ugrać. Natomiast teraz wraz z osiągnięciem sześćdziesiątego poziomu dodali tak zwane poziomy mistrzowskie, czyli możemy jeszcze awansować wyżej i wraz z, z kolejnym poziomem otrzymać jakieś tam premie do statystyk, czyli zabawa bardzo mocno się wydłużyła. Przy okazji jeszcze dodali różnego rodzaju przedmioty legendarne. Te poziomy, te przedmioty legendarne już były w poprzedniej części, ale no zdarzały się sytuacje, że na przykład przedmiot rzadki był lepszy od legendarnego, a to jest przecież jakieś, nie wiem, chore. Natomiast wraz z nowym patchem e, przedmioty legendarne, mimo że są bardzo rzadko e, występujące, o, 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 to za to naprawdę prezentują niesamowity poziom, dlatego że e, na przykład e, oczywiście oprócz tego, że są silniejsze i bardzo mocno zostały wzmocnione, to na przykład dostały różnego rodzaju śmieszne efekty graficzne, co oczywiście nie jest jakoś się nie przekłada na szybkość zabijania, ale na przykład dodali też umiejętności do tych przedmiotów legendarnych, na przykład przywołanie różnego rodzaju anioła, albo że na przykład postać biegnie i, i za nim, za nią, za tą postacią
Żartuj.
Są e, jakiś, nie wiem, płonący ogień i tak dalej. Różnego rodzaju efekty, które sprawiają, że noszenie postaci, noszenie broni legendarnych może wydawać się atrakcyjne. Niestety ja nie mam żadnej postaci chyba z przedmiotem legendarnym, która... A kurde, nie mogę się tutaj dostać. Która by właśnie mm, mogła e, zaprezentować wam, jak właśnie te postacie się, e, jak te bronie się prezentują. Ale samo to, że dbają o graczy tak zwanych late game'owych, wysokopoziomowych, sprawia, że, yy, że ta gra może długo później istnieć i ludzie będą mogli długo w nią grać. Jak widzicie, gra mnichem na poziomie normalnym jest po prostu jest strasznie prosta. O, właśnie, włączmy sobie mantrę. Mnich podobnie do Paladyna, do Paladyna z części drugiej ma takie coś jak mantra. To jest odpowiednik aury. W tym wypadku mam odbicie, yy, odbicie obrażeń do przeciwnika. Ja i mój sojusznik otrzymujemy właśnie mm, taką umiejętność. Okej, co ja tu jeszcze mam ustawione? Na przykład pod pierwszym, pod jedynką mam ustawione jak gdyby zbliżenie wszystkich otaczających mnie wrogów do siebie. Może jak tu będą gdzieś dalej, to wam zaprezentuję. O, tutaj będą, patrzcie. No nie było tego po prostu dobrze. <laughs> Dlatego, że wszyscy byli w miarę blisko mnie. To nie jest jakoś super umiejętność, chociaż jeżeli na przykład przeciwnik by wam uciekał, zwiewał jak najszybciej, to wtedy go pach, jedynką przywracacie z powrotem do siebie i katujecie. Okej. Z kolei pod dwójką mam taką chmurę, która wraz z kolejnymi uderzeniami e, krytycznymi się powiększa. I ta chmura, czyli to jest e, okolica mojego bohatera, zadaje zwiększone obrażenia, tak? Znaczy zadaje obrażenia aż e, do czterdziestu procent tego, co ja sam zadaję. Więc, więc jeżeli nas otaczają grupy wrogów, to naprawdę szybko mogą ginąć, jak sami zresztą tu widzicie. Z kolei pod trójeczką mam ten taki chyba najsłynniejszy, yy, naj, najsłynniejszą umiejętność yy, mnicha, czyli właśnie taka teleportacja i ciachanie wszystkich yy, ciosów z karate. O, to jest to. Pach, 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 pach. <laughs> Strasznie fajne. Pod prawym przyciskiem myszy mam e, właśnie takie rozbiegiwanie się z, e, i, i, i jak gdyby uderzanie ciosów e, pałką. To też jest fajne, to się mi osobiście najczęściej przydaje do ucieczki. Albo jak mam naprawdę, tak jak tutaj, ogromną ilość różnych rodzajów przeciwników, to, to też się w sumie przydaje.
Zaraz, czy ja nie opuściłem? No, opuściłem już dwa. A kurczę, się zamyśliłem. Eee, Okej. Pod lewym przyciskiem z kolei mam teleportację i cios. To jest naprawdę bardzo fajna umiejętność. O, widzicie? Teleportacja i cios. No dobra, co jeszcze wprowadził patch jeden cztery? Dla postaci wysokopoziomowych bardzo często problemem była walka z tak zwanymi czempionami. Otóż była bardzo dużo, bardzo duże mm, zróżnicowanie, tak?
Podobno jesteś najlepszym z najlepszych.
Czyli zróżnicowanie poziomów. Osoby grające z normalnymi przeciwnikami, no to sobie tam świetnie z nimi radziły, nie było żadnego problemu. Natomiast kiedy spotykaliśmy jakiegoś czempiona, no to walka była tak trudna i tak taka różnica w poziomie trudności między zwykłym przeciwnikiem a czempionem, że, że, że gracze zaczęli na to narzekać, że potrafię pokonać z palcem w nosie takich zwykłych przeciwników, ale kompletnie nie radzą sobie właśnie z tymi czempionami. I Blizzard wyszedł, e, wyszedł naprzeciw oczekiwaniom graczy i właśnie zrównał te poziomy. To nie jest tak, że oczywiście czempion teraz jest nagle tak prosty jak zwykły przeciwnik, nie, nie. Ale jest już zdecydowanie, e, zdecydowanie łatwiej. O ty, pa, pa, pa. Zmiany również dotknęły tak zwanego domu aukcyjnego. Jest teraz bardzo różnego, bardzo dużo mm, filtrów możemy sobie nałożyć, bardzo dużo zmian, bardzo dużo, nie wiem, tam możliwości wyszukiwania. To się oczywiście przydaje, to nie są jakoś znaczące zmiany, to nie jest tak, że na przykład ta gra nabrała jakichś, nie wiem, ogromnych zmian w związku z tym, że wprowadzili te funkcjonalności nowe, ale wydaje mi się, że naprawdę zmiany w domu aukcyjnym się przydały, bo bardzo często miałem sam tak, że nie odpowiadał moim oczekiwaniom. Na przykład chyba było tak, że można było wyszukać po dwóch cechach, a teraz wprowadzili chyba sześć tych cech, po których możemy szukać, więc to jest naprawdę, mm, naprawdę fajne. Dobra. Muszę teraz się wrócić. Muszę iść teraz z powrotem tam, gdzie się musiałem wracać. Okej, chyba tu już mogę iść tak. Tak więc gra Diablo trzy rozwija się w dobrym kierunku. Szkoda trochę, że tak późno. Cały czas chcę wam zwrócić uwagę również na fakt, że nie ma trybu P V P, który no wydaje mi się, że powinien być u nas na samym starcie. Jednakże Blizzard tutaj dał ciała i, i robiąc grę tyle lat nadal nie możemy uświadczyć yy, walki z innymi graczami. Zresztą w ogóle widzę, że jest taka teraz takie podejście w tworzeniu gier, że wydajemy wersję beta, mówimy, że to jest oczywiście wersja finalna, a potem w miarę, rozwi- w miarę rozwoju yy, gra oczywiście rozszerza się o, o brakujące funkcjonalności. To samo było chociażby z Battlefieldem.
A nie, pomyliłem się, już pamiętam. Pod jedynką sobie ustawiłem inną funkcjonalność. Pod jedynką mam oczywiście leczenie i nieśmiertelność przez trzy sekundy. Właśnie, dlatego to coś mi tu nie pasowało. Okej. Okej. Dostałem jeszcze zapalenie dwóch ogni sygnałowych. To chyba nie będzie zbytnio trudne. O.
Nasz bohater jest potężny. Te draństwa nie mają z nim żadnych szans.
Strasznie fajnie się gra tym mnichem. Muszę przyznać, że dużo przyjemniej niż na przykład taką czarodziejką. Fuck. Okej. Nie wiem, czy widzicie, gra zaczęła mi ostro klatkować. Nie wiem, czy to przez Lita, czy przez ilość efektów, jakie mamy tutaj na ekranie, bo tutaj akcji jest bardzo dużo. Pach, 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 pach. Ale rzeźnia. Ile tych potworów zabiłem.
A cóż to za plugawy pomnik? Moje kroki są coraz dłuższe.
No i okej, ja awansowałem na wyższy poziom. Eee, wraz z rozwojem kolejnej postaci, wraz z rozwojem na kolejny poziom, oczywiście jak zawsze dostajemy nowe umiejętności. Ja jeszcze dostaję możliwość założenia nowej, e, nowego, co to jest? Rzadki duchowy kamień mogę sobie założyć, bo wcześniej sobie kupiłem na domie aukcyjnym, jednak wymagany był dwudziesty piąty poziom i teraz już mogę mm, założyć go. Dobra, zobaczmy, jakie ciekawe umiejętności dostałem. Porywista szarża, fala światła. Tworzysz wyładowanie energii, które zadaje obrażenia od mocy świętej równe czterysta trzydzieści procent obrażeń od wszystkim wrogom w pobliżu.
Szkoda, że w twierdzy nie ma więcej. Przydałoby mi się towarzystwo.
A nie, ta porywista szarża, szarża jest naprawdę fajna, bo umożliwia mi ucieczkę w razie jakby na przykład jakaś wielka akcja się działa. E, więc sobie pewnie ją zostawię.
Eee, Okej. Zobaczmy, co jeszcze dostaliśmy. Eksplodująca dłoń. Jeżeli cel wybuchnie z powodu krwawienia, zyskujesz pięć punktów siły duchowej. Nie, to, to jest naprawdę fajne. To powalający podmuch. I uderzenie cyklonu. Zwiększa dystans, w jakim wrogowie zostaną przyciągnięci do trzydziestu czterech metrów. A, hmm, hmm, hmm. Nie, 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 nie będę się bawił w to. Te umiejętności, które mam, naprawdę dają radę i, i to wygląda, że jest wszystko ok. Dobra, żeby nie przedłużać tego filmiku,
Dobrze cię widzieć, bohaterze.
a zadanie zostało w zasadzie wykonane, no to w takim razie dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę, za, za grę Diablo trzy, za oglądanie tego filmiku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to standardowo lajkujcie i subujcie. A tymczasem bardzo was serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia przy okazji naszej kolejnej przygody z Diablo trzy albo z czymś innym.
Zawsze wiedziałem, że masz to w sobie.
Na razie.